Cześć wszystkim, oglądacie Viki Show. Pod naszym ostatnim filmem prosiliście nas o przypomnienie naszych najpopularniejszych filmów i zorganizowanie Pancake Challenge.
Szczerze mówiąc, same tęskniłyśmy do naszych starych wyzwań, a wyzwanie naleśnikowe jest jednym z naszych ulubionych.
Tak, nasze ukochane małe patelnie.
<laughs> Ile one mają lat? Ale tym razem zmieniliśmy zasady. Tata będzie rysował dla nas kształty i zawijasy z kolorowego ciasta naleśnikowego, a my za pomocą naszej wyobraźni i rąk dokończymy obrazek. Następnie odwracamy naleśnika i oceniamy, który naleśnik okazał się piękniejszy.
Och, już wyobrażam sobie ten zapach.
Patelnie są już nagrzane, czujesz bijące od nich ciepło.
Oj, pamiętam, jak zawsze było gorąco.
Tak?
Oj.
<laughs> Jak przy kominku.
Kominek jest za wami.
Teraz będzie podwójnie gorąco.
Słyszałam też, że jeśli subskrybujesz kanał Viki Show, wszystkie twoje marzenia na pewno spełnią się w przyszłym roku. Dlatego wciśnij teraz ten czerwony przycisk subskrypcji. Chcemy cię rozweselić wszystkimi naszymi filmami. W zamian prosimy jedynie o niewielką subskrypcję naszego kanału. Taką tycią tycią. Dlatego proszę, nie zapomnij o subskrypcji. <laughs>
O, na pewno nie jestem wielkim artystą.
Robi się tutaj gorąco.
Dobra, zobaczmy. Niam, niam. Zrobię takie zawijasy i spróbuję je dopasować, a wy musicie dokończyć rysowanie, dobrze?
Tak, wszystko jest jasne.
Oszczędzaj miejsce.
Dawaj, Wika pierwsza.
O, dlaczego?
No, ale trzymanie aparatu nie jest zbyt wygodne. Nigdy nie smażyłem tych naleśników.
Boję się!
Jeszcze na dodatek kolorowym ciastem i z aparatem. Wow, ale to jeszcze nie wszystko.
A.
Jeszcze nie wszystko.
Zrobisz to jeszcze w innym kolorze, rozumiem.
Tak.
Oj, myślę, że to już pełnoprawny rysunek.
To wszystko. Dokończcie rysowanie.
W świątecznym stylu, czy jak chcesz?
Jak chcecie, mogę dać dodatkowy punkt za temat świąteczny.
Tak, teraz myślę.
Tak.
Aha, myślałyście, że będzie łatwe, co?
Moja wyobraźnia nie działa.
Specjalnie dla nas narysowałeś to do góry nogami.
Możecie odwrócić, jak chcecie.
<laughs> Nie, są gorące. Wika, rysuj już, już się rumienią.
Rysujcie, bo się przypali. Co to jest, hmm?
Nie mam pojęcia, co ona robi. Dobra, narysuję swoje.
Ja też rysuję swoje.
Naleśniki się palą. Szybciej, szybciej, szybciej.
Dobra.
No więc, co tam, Wika, rysujesz?
Oj, zrozumiecie, zrozumiecie, mam nadzieję.
O, rozumiem chyba, co ona tam ma.
<gasps> A czemu to jest takie piękne?
Ach, gorąco. O.
Rysunek Wiki wygląda jak lody, a u mamy to kwiat, tak?
<laughs> Tak.
Teraz musimy je odwrócić i zobaczyć, kto ma...
O, jak słodko!
Wow.
A u Wiki wiem, co jest. Czy to lizak jest?
Tak.
Fajny.
Świąteczny. Próbowałam zrobić świątecznego lizaka.
Super.
Tak.
No tak.
Ale ja swojego wcale nie lubię.
Odwróćmy i zobaczmy. I dajmy ocenki. Uuu, jak skwierczy.
Łop.
Wow.
Tak, teraz ja.
Klasa.
Ostrożnie, ostrożnie. Op. <gasps> Ostrożnie.
To jasne.
Myślę, że jest oczywiste, kto wygrał.
Kto?
Mamo, ty.
Dlaczego?
Ponieważ twój rysunek jest piękny. Kochani, napiszcie w komentarzach, który jest ładniejszy.
Ale Wiki też ma fajny. Jej pomysł był fajny, świąteczny lizak.
Ale jest krzywy.
No...
Myślę, że to jest remis. Zdecydowanie remis.
Jestem zły na Wikę.
Co?
I na ciebie też. To był prosty rysunek, jak się nie domyśliłyście? Wystarczyło dorysować drugą jagódkę i proszę, wyszłoby, że to wisienki. Wy dwie.
Dwie wisienki.
Dwie wisienki.
<laughs> Dokładnie.
Nie mogłyście zgadnąć, że to wiśnia.
No tak.
No cóż, co zrobić?
Myślałam, że to łopata.
Aha, sama jesteś łopata.
Dzięki.
Ogólnie myślę, że jest tu remis.
Nie, czekaj, ja
Ty wygrałaś.
Dobrze, tata mówi, kto wygrał.
wybieram zwycięzcę.
Okej.
Jeśli się mylę, napiszcie w komentarzach.
Dobra.
Ja uważam, że mama 1-0.
Tak.
No dobra, dziękuję.
Następna runda, Wika nadrabiaj zaległości.
Nadgonię, nadgonię, na pewno. Co?
Tak.
O, wow. Tata się przygotował, co Wika?
Już?
Oczywiście, gotowe. Start!
O, tak.
Mam już pomysł.
Fantazja Wiki zaczęła działać, co?
Wika ma zdecydowanie lepszą wyobraźnię.
Mama wciąż myśli.
Wow, będziecie zszokowani tym, co wymyśliłam. Ale piękność!
Jeszcze nie wiadomo, co to będzie.
Tak, potrzebuję zielonego.
Dobrze.
Mama utknęła, a czas ucieka.
O, źle narysowałam. Mam jeszcze lepszy pomysł.
No niestety nie mam gumki.
Na początku chciałam zrobić wieniec świąteczny, ale potem zdałam sobie sprawę, że można zrobić dzwonek.
No i jak to wygląda?
Wieniec dzwonkowy.
A gdzie tu jest dzwonek?
Po prostu wypełnij górę.
Aha, słusznie. O, wzięłaś zielony. Oddaj.
A na początku myślałam, że rysujesz truskawkę, ponieważ, wiesz, wygląda jak czerwona jagoda.
Chciałam coś świątecznego. No, ziomki, sami ocencie, jak to wygląda.
To zupełnie niczego nie przypomina, jakiś bałagan.
Próbowałam.
U mamy też jest dziwnie. Jakieś okulary?
Tak, jak to przewrócić teraz?
Za okulary można zdobyć jakiś punkt.
Ha, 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 ha.
Troszkę się podłamały.
Okulary się złamały, więc mama dostaje minus.
Jak to?
Naleśników nie można zepsuć.
No co ty?
To niesprawiedliwe, nie było takich zasad.
No, pierwszy jest nierówny, a drugi to ja nawet nie wiem.
I narysuj i odwróć, tak żeby...
Nie, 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 to tyle. Oceniamy. Zasady są takie, że oceniamy po obróceniu naleśnika. Klej? W sumie dobry pomysł.
Fajny pomysł. O, klasa! Nie skleiłyśmy jeszcze naleśników ciastem, prawda? Tak, tak, tak.
Ziomki, to jest szok.
Dobra, naprawiłam to. No nie mogę.
Ja.
Dobra robota.
Tak, więc...
Masz, odwróć. Obróć to.
No dalej.
A u ciebie nie będzie takich kolorowych rzeczy z drugiej strony. O, <laughs>
Truskawka. Truskawka. Tyle.
to zabawne.
<laughs> No nie mogę.
Truskawka. O, truskawka. Mam truskawkę.
O, mama. Albo Wika, Wika, co tam masz?
Mam truskawkę.
Tak, daj widzę.
Częstujcie się, kochani.
No się rozpadło.
Chyba dałyśmy się ponieść pomysłowi na ten film, bo to jest naprawdę trudne.
No tak.
Nie, to proste. No co, to utrudnimy zadanie?
Tak, tak.
Gotowe?
Tak.
Zielony.
To nie jest zielony.
To nie jest zielony. <laughs>
A jaki?
Ziomki, kto pamięta, jak kłóciliśmy się o kolor tej ściany? Tata powiedział, że jest brązowa.
Co?
Dokładnie, tato, ty... <laughs>
Daltonista.
No zapytajmy jeszcze raz.
Daltonista.
My kłóciliśmy się już 3 lata.
Nie kłóciliśmy się. Ona jest szara, ciemnoszara.
Kochani, napiszcie w komentarzach.
Jest czarna.
Nie, to jest kolor granitowy.
Dobra, cisza, zdecydują widzowie. Kochani, napiszcie proszę w komentarzach, jaki kolor ma ta ściana.
Czarny, czarny.
Ja mówię, że ona...
Mówiłeś, że jest brązowa.
Jak zgaszę światło, to będzie brązowa. Nie, to jest bardzo ważne.
Brązowa, tak.
Kamera nie oddaje koloru, tu wygląda szaro.
Tak. To jest czarny, ona jest czarna.
Ja mówię, że jest brązowa, Wika mówi, że jest czarna, mama mówi, że jest szara. Napiszcie w komentarzach, jaki kolor ma ta ściana.
Ciemno-szara. Granitowa ściana.
Czarna.
Pamiętam nawet nazwę tej farby. Granit 10.
Jest czarna!
Brązowa.
Dobra, dawajcie, zaczynajmy.
Dowiemy się, kto tu jest daltonistą.
To turkus.
Dobra, dawaj.
A więc to turkus.
To ty.
Taki jakby zielony.
<laughs> Dawaj szybko. O, jaki piękny. Wow, wow, wow.
Litera M, czy litera W?
Tak, ciekawe.
Już?
No i tyle, dokończcie rysowanie.
Łatwo.
O, Wika znowu zaczyna pierwsza. Mama, nie podglądaj. A to co?
Jak to? Tato, no co ty?
Co, zbeształeś się już w pierwszej rundzie?
A co to takie kręte? To wiśnia?
Tak, dobrze, a co u mnie?
Ponieważ ty to narysowałeś. Jakie śliczne. O, zrobię jeszcze więcej.
A ja nie wiem.
Na różowym tle. Może być na różowym tle?
Tak, możesz dorysować tło.
To obraz, ziomki.
Wow, Wika, dawaj.
Wow.
Spójrz, zapisała się na zajęcia z rysunku i już tworzy arcydzieła. Prawda, mamo?
Dokładnie.
A co tam u ciebie?
Wyobraźnia.
To płot?
<laughs>
Rozumiem, mamo.
Okej.
Co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Znaczy, że rysujesz po prostu to, co dyktuje ci serce.
Głos serca!
Co to jest?
Oj, zalane, zalane!
<clears throat> Wow.
Jak ślicznie.
Góry? To są góry?
Tak.
<laughs>
Zielone?
<laughs> No co zrobić, skoro zacząłeś od zielonego? Ech, szkoda, że nie ma białego, dodałabym śnieg.
Ja też bym dodała.
Wika mówiła, żeby zrobić ciasto bez barwnika.
Białe.
A, śnieg.
O, spójrzcie, jakie piękne.
No, wygląda super. To będzie arcydzieło.
To będzie coś.
A co to, żółty śnieg? <laughs>
<laughs> Rozumiem.
Żółty śnieg. Wiesz, ile było wtedy psów w pobliżu, w tych górach?
Uuu, stado.
I jeszcze coś brązowego? <laughs> Mamo.
Jak to odwrócisz, to nic się dla ciebie nie zmieni. <laughs> Będziesz miała tam żółty i brązowy. Spójrzcie, jakie mam tutaj arcydzieło.
No, nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz.
Oj, tato, musisz uważaj, zaraz zniszczysz. O, no mówiłam ci.
O!
Nie usmażyło się, to widać.
Sklej to.
Wszystko w porządku, ziomki, wszystko okej.
Gotowi?
Tak.
Dawaj, zobaczymy.
O, rwie się, rwie się.
Góra się złamała.
Oj.
Co robić? Co robić?
Jest!
O,
O! <laughs>
tak właśnie miał być.
Nieźle.
Trzeba to odwrócić. A co zrobić z tym twoim zygzakiem?
Góry.
McDonald's? <laughs> Metro?
Góry są spoko.
No. Dobra, mogę to zrobić?
Odwracajcie. Dawaj.
Ufasz mi?
Tak, olej, olej.
Nie olej. Tak, czekaj, ja też się boję to obrócić.
Ziomki, ziomki, o!
Jest. <laughs>
O, jest!
Wow!
Haha, można nawet zobaczyć tę łatkę. No, myślę...
Viki Show Cafe, Viki Show Cafe w przyszłości.
Mhm. Mamo, przykro mi, ale daję punkt Wice.
Możesz iść usiąść i sobie odpocząć, a ja będę rysować dalej.
Teraz wezmę brzoskwinię. To brzoskwiniowy?
To jest pomarańczowy.
Brzoskwiniowy.
Wyszedł brzoskwiniowy.
Tak. Jeśli robię coś po cichu, to znaczy, że naprawdę się staram. Naprawdę bardzo. Ziomki, za moje starania polubcie ten film koniecznie. Chyba jednak robię coś źle.
Mama próbowała chyba zrobić parasolkę.
Co próbowałam? Próbowałam i mi się udało.
Dopóki nie odwrócimy, to się nie dowiemy.
A teraz wykończę to w ten sposób. Co jeszcze mogę tu dodać?
A deszcz?
<laughs> Nie ma miejsca na deszcz. Tak dobrze to narysowałeś, że nie ma już miejsca na deszcz. O, jak fajnie.
Wygląda jak kiełbaska w cieście.
<laughs>
To hot dog! To hot dog, kochani.
Na pewno?
Ale jak ktoś na niego nadepnął, dlaczego jest taki krzywy?
Bo to ty go takim uczyniłeś. Ziomki, to jest to. To jest hot dog.
Ale najpierw rysowałaś lisaka, a potem zmienił się w hot doga.
Tak. Tak.
Super, tak przy okazji, no.
Dawajcie, odwróćmy i zobaczymy.
Robię się głodna.
Tak.
Chętnie bym zjadła teraz hot doga.
Jeśli ktoś złamie, nie otrzymuje punktu.
Co? Nie. O, fajnie.
O, super.
Ja odwracam, czy ty?
Ty.
Na pewno?
Tak.
A jeśli się złamie, to nie moja wina.
Nie.
Przepraszam, to mi przeszkadzało.
Złamał się.
Bardzo przepraszam. Zaraz to naprawimy. Czekaj, czekaj, nie, nie. Wszystko będzie dobrze.
Tak, tato, nie patrz. No, to jest hot dog. Mój jest lepszy.
Aha, chyba wiem, kto wygrał w tej rundzie.
Tak.
Dlaczego? No to hot dog. Wygląda smakowicie i pięknie.
Pomysł jest fajny, ale no...
Wygląda jak podeszwa.
Brudna.
Podeszwa, która odpadła z buta, no i przykro mi.
Podeszwa czy wkładka, tato?
Wkładka, przepraszam.
Wezmę to i spryskam was wszystkich kolorami.
Swoją drogą nigdy nie robiłyśmy tego, tacie. Psz, dobra.
Stoję na kanapie.
<laughs> Dobra, nie zmyję się. Wika, to nigdy się nie zmyje. Nie myjemy sofy. To dla nas nowość. Dobra.
Tak jest, punkt dla mamy. Następna runda.
Hurra! Hurra, hurra!
Skomplikujemy tę rundę.
Jak to?
Zaraz się dowiesz.
O, fioletowy.
Fioletowy!
Ja też go widzę po raz pierwszy.
Kółeczko.
To jest to. <laughs>
Dziękuję.
O, to nie okrąg, a owal.
O, taka tam rzecz.
Bardzo dziwne. To jakaś konkretna część jakiegoś obiektu?
A, nie wiem.
A rób co chcesz, tak?
Tak.
A dlaczego mamie rysujesz ładniej?
Tato, pomysły. A może byś coś podpowiedział, co?
Nie, chyba nie.
Nie, nie, nie.
Chciałem podpowiedzieć, ale już to schrzaniłyście. <laughs>
Bardzo miło.
Zobaczcie, jakie urocze.
O, to rybka.
A, ja już wiem, kto tutaj jest. Tu mamy Jerzyk.
Kto? Tak, Niedawno z Amelią oglądałyśmy bardzo fajny dokument o jeżach. Dowiedziałam się wielu ciekawych informacji na temat jeży. Wiecie, jak rodzą się jeże?
Jak?
Są kolczaste.
Kolczaste. Rodzą się z kolcami i aby uniknąć zranienia mamy podczas porodu, kolce znajdują się w skórze. Po prostu wciągają je.
Nie rodzą się łyse?
Nie rodzą się z kolcami, ale kolce są schowane w ich skórze. I zaledwie po kilku godzinach te kolce wychodzą.
A, fajnie.
Czyli rodzą się trochę łyse.
Nie łyse, kolce wystają tylko troszeczkę. Ich skóra jest taka delikatna.
Pamiętam, jak w 2019 roku znaleźliśmy na wsi jeże. Są takie słodkie.
Wika, a ty wiesz, gdzie zimę spędzają jeże?
W drzewie?
Znajdują nory, w dodatku obce, i zostają tam na noc.
A co jeśli właściciel wróci na noc?
No zimą prawie nikt nie przyjdzie i śpią od 6 do 7 miesięcy.
Jak niedźwiedzie.
Ich metabolizm zwalnia całkowicie, bicie serca praktycznie, powiedzieli tam chyba z 5 uderzeń na minutę, czyli praktycznie to jaka mała śmierć. Bardzo ciekawe.
Nikt tego nie rozumie, mamo. Pozwól mi to obrócić.
Nie tylko smażymy naleśniki, ale...
Patrzcie i...
Ryba!
Rybka! Zobaczcie, jaka piękna okazała się ta rybka.
Fajna. Rybka przeciwko mojemu.
Wow, jakiego jeża bez oczu zrobiłaś! <gasps> Dziurki!
Jerzyk.
A dlaczego jeż, a nie jeżyk?
Kochani, dlaczego krzyczę do mamy o dziurach? Proszę, nie pokazujcie tego.
Chcesz porozmawiać o fobii mamy?
O mojej!
Twojej?
Wika mówi, że ona też to ma. Tą fobię. No dalej, mów.
Ty też masz tę fobię?
Mam trypofobię. To strach przed dziurami.
<laughs>
No, wygooglujcie sobie w internecie trypofobię.
A, brzmi strasznie.
Znajdziecie takie zdjęcia dziwne. Och!
Swoją drogą, to tak zależy. Od obrazu, od zdjęcia, to zależy. Na przykład te dziurki tu nie powodują, że się boję.
Źle się czuję.
Ale są takie przedmioty.
Ręce z mnóstwem takich małych...
Ser?
Nie, żadnego sera, spokojnie.
Pumeks?
Nie.
Korale.
Winogrono?
Weszłam dzisiaj do szafy. Weszłam do szafy w biurze. Chciałam znaleźć przedłużacz, żeby tata mógł zapalić tutaj światło. Zajrzałam, popatrzyłam i wtedy ze szczeliny wyszedł taki pająk z długimi nogami. Wyobraźcie sobie takiego brązowego pająka.
Nie słyszałam, żebyś krzyczała.
Krzyczałam. Babcia może potwierdzić.
Nie pojedziemy do Australii.
Nie pojedziemy.
Tam mieszkają najstraszniejsze jadowite pająki i czarne wdowy.
Ach, dość. Cicho, dość. Dość.
No dalej, oceniaj.
No, mamy w ogóle to nie wygląda jak jeż. Gdzie są oczy? Gdzie są usta? A ta moja ryba. Ryba jest piękna.
Bez problemu.
Dobra, Wika wygrała.
A dlaczego to dodajesz?
Przekonała mnie.
A co, bo tak.
A teraz to jest żółw!
<laughs> W sumie tak, po tej główce wygląda jak żółw.
Dobra, jestem za Wiką.
Ja myślę, że to remis.
W moich wyzwaniach nie ma remisów. Następna runda. Teraz biorę żółty.
Żółty.
Co chcesz, to tam rób.
Tak, tak, staram się.
Dobra, mam pomysł, daj mi żółty. Daj, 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 daj.
Okej, dokończcie rysunek.
Dobrze.
<laughs> Wika, jak pomysły przychodzą ci do głowy tak szybko?
To wszystko przez te gry.
Co to jest?
Wkrótce się dowiesz.
Nie podglądaj, dalej, rysuj. Mama utknęła.
Chyba już wiem, co rysuje Wika. Czy to motyl?
Nie wiem, w ten sposób to wypełniam.
Daj żółty.
Dobra, motylek.
Oj, ty to już masz.
Oj. <laughs> Ty też rysujesz motyla?
No, no. Tak.
Co dalej? <laughs>
Narysuj kość, kość narysuj.
Kość?
Tak, z drugiej strony też takie koło zrób.
O, super.
To mógł być klucz.
Tak, tak, swoją drogą. Najpierw chciałam klucz, ale teraz rysuję kość.
A, teraz to hantelek.
To teraz są handle.
To hantle.
Handle? No dobra, niech będą handle.
Dobra, na razie swoje odwrócę.
Jeśli motyl się złamie, to przykro mi, Wika. Kość wygra.
Nie, nie rób tak. O, za wcześnie. No właśnie.
Nie wiedziałam.
Widać to po cieście, to doświadczenie kulinarne.
Daj, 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 daj to szybko.
Już się porwało.
Daj mi to, no szybko, pospiesz się, naprawię to. Pracowałam tak ciężko.
Mam to obrócić, czy sama to zrobisz?
Ej, sama to złamała.
Nie, nic wielkiego.
A jeśli ja to porwę?
To problem motyla, że się zepsuł.
Oj, motylku, masz problemy.
Wybacz mi. <laughs> Motyl ma duże problemy.
<laughs> Mamo, dawaj, pokaż swoją kość.
Oddaj to.
To najtrudniejsza runda. Nie wiem, kogo nagrodzić. I co to jest?
Kość a la handle.
Dobra, mamo, powiem ci... U Wiki wszystko się rozwaliło, więc mama wygrywa.
Szkoda, no jak to?
No spójrz, motyl.
Poskładałaś go z części. Nie, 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 nie. Ten motyl nie żyje.
Przeliczyliśmy i okazało się, że jest remis.
3-3.
3-3.
No, nadszedł czas na finałową rundę. Najciekawsze i najtrudniejsze.
Finał. Tak. O.
A dlaczego takie duże?
O, oj, Wika, to jest takie proste jak obieranie gruszek. Wszystko można wymyślić.
O, no rozumiem, że to poważne smażenie.
Wszystko jest już usmażone, tak.
Może warto dodać jeszcze kilka rund.
Zobaczmy, jak sobie radzisz.
Przegrać nie chcesz. O, wow.
<laughs> Dlaczego przegrać?
Wow, mamo, twoje wychodzi super.
No oczywiście, że się staram, więc...
O, wow. Czekaj!
Nie przemyślałam tego.
A, ha, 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 ha.
I zamieniło się w bagno.
Co, miejsca nie starczy?
Po prostu zrobię to w ten sposób.
O, ale wymyśliłaś, mamo, zobacz, dodaję to do wewnątrz.
Uuu, tak, ciekawe co będzie, gdy obrócimy tego pancake'a.
Ciekawe.
Mam nadzieję, że wszystko się ułoży i obraz będzie po drugiej stronie. O rety!
Co?
Oj, spójrz, jakie duże! Dobra, teraz inny kolor.
Ale nadal nie rozumiem, co to jest. Mamo, a ty co, masz ciasteczko?
No dla mnie to zdecydowanie święta.
Przecież to koło ratunkowe.
U mnie też jest świątecznie. Tylko u mnie nie jest koło, tylko coś takiego, nie wiem.
O.
Oj.
Oj, no dobra.
Torcik!
Dobra, narysuję i zobaczę.
Tak, teraz potrzebuję żółtego. Same jasne kolory.
Zobaczymy, kto wygra w tej rundzie.
Póki co jest pięknie.
Ten wygra całe wyzwanie.
I tu, i tam. Wika, chyba cię rozczaruję.
Co?
Jak to przewrócić? Musisz wypełnić środek, inaczej się zepsuje.
Och, tak, jest wysokie ryzyko, że tak.
Naprawdę?
Nie, czekaj, jeśli dobrze to usmażymy...
Musisz go wypełnić tutaj.
Nie, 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 jeśli dobrze go usmażymy, to obróci się.
Dobra, czekamy. Ziomki, mama wykonała prawdziwą robotę.
O, tu można nacisnąć. Pam!
A.
Nadmuchiwane.
Pam!
Uuu, bardzo fajne.
O, nie, jeszcze trzeba chwilę poczekać.
Ostrożnie.
No dobra, czas zaryzykować.
To jakiś minionek.
Tak.
O.
Co to jest? A ja mówiłam, co to jest?
Ozdoba choinkowa.
Tak, ozdoba na choinkę. Z pewnością nie wygląda zbyt dobrze.
Wika, jak złamiesz naleśnika, mama wygra.
Wika? Jesteś pewna? <gasps> To wymaga drugiej szpatułki, ale nie mamy drugiej szpatułki.
Dawaj.
Tak, czekaj, nie. O, już się tu psuje. Musimy to zrobić synchronizowanie. Wiesz, czego potrzebujesz?
Czego?
Talerza, talerza.
Talerz, przynieś go!
Trzymam aparat.
Akcja ratunkowa naleśników. Dalej, możesz?
A, przyniesiecie go na talerz, dobrze.
A jak to odwrócę?
Czekaj, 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 czekaj. Tak, jest. Dobra, teraz podnieś to. O, tutaj, tutaj, tutaj.
Co?
Nie gorący naleśnik, trzeba wyciągnąć szpatułkę tutaj. Dalej, podnieś, podnieś. Dobra, ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Tak.
No, sprytny pomysł.
A teraz trzeba zrobić tak. Cyk!
Dawaj.
Tylko talerza nie rozbijcie.
<laughs> Ufasz mi?
Tak.
Cyk!
O, mój jest lepszy!
Fajne. Klasa.
<laughs> Wygląda na to, że właśnie oddałam ci moje zwycięstwo.
O, dziękuję.
Bardzo fajne.
Ale mój też nie jest zły.
Estetyczny.
Twój też jest bardzo fajny. No, najtrudniejsza runda i najładniejsze rzeczy. Ale mamo, przykro mi, ale chyba dam Wice punkt za trudność. Bardzo skomplikowane, ale się udało.
Nie jest mi przykro.
Ale mamo, twoje też jest piękne, no, ale Wika wygrała.
O, dziękuję bardzo. Oto buziaczek. Mua. Buziak dla ciebie. No, ale mamie też wyszło bardzo ładnie.
Wydaje mi się, że to właściwie remis w tym wyzwaniu.
Kochani, napiszcie w komentarzach, kto wygrał to wyzwanie.
Rysuj, rysuj, rysuj. Rysuj, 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 rysuj.
Rysuj, rysuj, rysuj.
Wika, Wika, Wika.
Kochani, koniecznie napiszcie w komentarzach, które ze starych wyzwań chcielibyście, żebyśmy powtórzyli.
Tak, koniecznie napiszcie w komentarzach. Na pewno je wszystkie przeczytamy i na pewno coś nakręcimy. Powiedziałam to tak wyraźnie, że to teraz będzie konieczność.
Koniecznie.
Wszystkim pa, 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 pa i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pa, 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 pa.